Dobry wieczór, kochani. Zobaczymy, co się nam dzisiaj pokaże, dla kogo to będzie. A więc pierwsze mamy ryby, mamy byka, mamy wagę, mamy strzelca, mamy pannę, mamy raka. Ile tu ich mamy? Mamy 6. W drugim filmiku będzie druga grupa i zobaczymy, co dla Was się pokazuje. Pamiętajcie, sytuacja może być przedstawiona. Wy macie sobie wymieniać, bo może być przedstawiona Wasza sytuacja. Te znaki, które wypadły, mogą być powiązane z Waszymi partnerami, ewentualnie mogą to być Wasze znaki. Więc wymieniajcie sobie. Wy będziecie wiedzieć, kto był kto i co odwalił ktoś komuś. Ale zobaczymy, co nam się pokaże. Tutaj sekret. Sekret pokazuje się serca. Ktoś coś ukrywa. Ktoś mógł zostawić kogoś, odejść, pójść sobie w przód, w nową drogę. Tak? Gdzieś daleko zaczął się odsuwać. To też mogła być sytuacja, że ktoś mógł się odsuwać od Was uczuciowo, więc był bardzo zimny, bardzo zimny, bardzo zdystansowany. Tu mogło być jakieś połączenie, mógł jakiś być związek, mogło to być jakieś też mogły być obietnice, gdzie ktoś komuś coś składał, tak? Coś obiecywał, a jednak nie dotrzymał tego słowa. I ta osoba odeszła, zostawiła, poszła sobie w przód. Zakończyła praktycznie finalnie. Finalnie coś, co was łączyło. Mógł ten człowiek wam dawać poczucie zimna, ciepła, pokazywać się, chować, niknąć, ginąć przede wszystkim. I tu był też brak podejmowania jakiejś decyzji, konflikt wewnętrzny w tym człowieku i brak podejmowania jakiejkolwiek decyzji odnośnie może was. Czyli mogła być relacja, mogła być jakaś znajomość, gdzie ktoś musiał podjąć jakąś decyzję, ale jednak nie potrafił. Był zimny, niezdecydowany, nie wiedział sam, czego chce od życia tak naprawdę. Mogło was coś łączyć, może ta osoba miała kogoś, a ewentualnie mogła być z wami tylko, tak? Ale nie wiedział, co zrobić. Tu mogło być jakieś szpiegowanie. Jeden drugiego szpiegował, była obsesyjność. Tu zaczyna to się czyścić powoli w tym człowieku lub w was. Tu ten człowiek mógł też zakładać jakąś, nie wiem, maskę, nie pokazywać swojej prawdziwej twarzy, tak jak naprawdę jest, więc też was trzymał w niepewności. Wy chcieliście czegoś stabilnego, stabilnego, na takich stabilnych, trwałych fundamentach. Potrzebowaliście bezpieczeństwa, tak? A ta osoba sobie pogrywała, chodziła sobie tak jakby nad przepaścią, w co wprowadzało was w stres przede wszystkim, brak jakichkolwiek argumentów, ale też sytuacja, gdzie wy przechodziliście emocjonalne turbulencje w sobie. Przez to te pojawianie się, przez to znikanie, tak? Tu zaczęliście być free, spirytualnie free, zaczęliście wzrastać, zaczęliście coś też porzucać. Czy ta osoba była Wierna. Pokazuje się, że akurat tu jest ktoś wierny. Tutaj chodziło o zaufanie. Tak jakby, nie wiem, mogły być też o to jakieś sprzeczki, że ty jesteś mi niewierny, na pewno z kimś tam piszesz, kogoś masz, tak? Ten ktoś mógł mieć jakieś sekrety, ale niekoniecznie tu sekrety były związane z tym, że ten człowiek kogoś miał. Tu pokazuje mi się raczej jakieś negatywne myśli, które przede wszystkim brały i tak jakby, nie wiem, wami kołatały, wam do głowy przychodziły. Tu też mógł być ktoś zazdrosny, kto żałował, że między tobą a tą osobą jest dobrze. Przez to zaczęło się wszystko psuć, przez to zaczęło się wszystko walić. Zaczęliście oboje tonąć. Tu też był czas na to, żeby ten człowiek wzrósł w swojej energii męskiej. Jak najbardziej, tak? Przez to były te takie ucieczki, pokazywania się, gonienie przede wszystkim, uciekania między wami. <coughs> Co dalej mamy? Tu brak koncentracji. Wy w pewnym momencie sądziliście, że to była jedna wielka pomyłka. Na pewno ma jakieś sekrety, na pewno mnie oszukiwał czy okłamywał. Tak naprawdę ten człowiek przez takie zachowanie, przez takie też triggerowanie, tak jakby on i wy sami byliście w pułapce, w którą się sami łapaliście, nie potrafiliście wyjść z tego przede wszystkim. Tu jest perspektywa nadal, by wszystko wyczyścić, ale przede wszystkim wyczyścić swoją głowę, bo mówię, no niektórzy mają takie jakieś dziwne obsesje, że jak już ktoś się tam gdzieś odsuwa, to na pewno kogoś musi mieć. Tutaj akurat ten człowiek nie ma nikogo, tak? Ten człowiek tu jest sam. Jest sam, chciałby być szczęśliwy i tu się pokazuje, że ten człowiek będzie wzrastał w tej energii męskiej. Co się pokazuje? Nowy początek. Nowy początek, jakieś perspektywy, z którymi on będzie wychodził odnośnie rodziny, odnośnie tego, by być z wami. Z powrotem spróbować też musiał, dlatego był taki pogubiony, przechodził tą transformację, gdzie było mu też ciężko. Jeszcze tutaj wy, bo nie wiedziałyście, co się dzieje, więc też kolejna sytuacja. I co się pokazuje nam? Pokazuje nam się obsesja. Tutaj między wami jest jakieś połączenie zajebiste. Połączenie zajebiste, obsesyjne myśli, poczucie straty. Pokazuje się, że jedno drugie naprawdę pragnie, naprawdę chciałoby być. To też jest czas, gdzie ty powinnaś też wzrosnąć, albo ty wzrastałaś w tym samym czasie. Przez to były te takie po prostu rozejścia. Dalej się pokazuje fantazjowanie jeden o drugim, wchodzenie w te dni, gdzie byliście razem, tak jakbyście śnili o tym, jak było przedtem między wami fajnie. I pokazuje się coś, zmiany, zmiany u obojga, ale praca musiała być. Wyjście z prawdą, czyli wyjaśnienie sytuacji z jakimiś intencjami, ale dobrymi. Z czymś ktoś coś będzie chciał zaproponować wam. Tu jest za duże połączenie, nie tylko uczuciowe, ale też seksualne między wami.
To jest taka sekretna energia, gdzie ktoś kogoś mógł właśnie też i zranić, ale to nie było tak jakby świadome. To po prostu coś musiało się stać, coś musiało się specjalnie wydarzyć, żebyście wy w końcu zaufali sobie. Przez to był ten sztorm emocjonalny u was, jakieś turbulencje się pokazywały. I co mamy dalej? Mamy, że tutaj jest właśnie czas pas. To zaczyna się kończyć. Zaczyna odchodzić. Tu odchodzą te walki, takie jakby spontaninie, jakbyście się nie mogli wydostać z tego, z tych myśli, z tej sytuacji. Jakbyście byli tacy jakby, nie wiem, zamknięci, zdenerwowani na to, Boże, dlaczego ja to powiedziałem, dlaczego ja to powiedziałam, mogłam ugryźć się w język, czyli mogły też paść jakieś słowa, ale też jest nadzieja, nadzieja na to, że się połączycie ponownie. I tu jest karta powrotu. Karta powrotu, która mówi o tym, że będą jakiekolwiek następne szanse, gdzie wy przyjmiecie człowieka, który przyjdzie was przeprosi, będzie prosił o przebaczenie, o powrót i będzie bardzo żałował. Ten człowiek musiał wzrosnąć. Tu może też być jakaś konwersacja, może być jakieś przyjście, by wyczyścić całą sytuację między tobą a nim, gdzie ten człowiek jest naprawdę tak jakby złamany, upadł, po prostu upadł i teraz próbuje, zrozumiał swój błąd i próbuje coś naprawić. I tu jest wiadomość, wiadomość do was. Karta pokazuje mi się bliźniaczych płomieni, tak? Więc tutaj jest, coś musieliście przejść. To też było takie jakby dla was sytuacja, w której wy utknęliście, byście mogli wzrosnąć do tej samej energii, byście mogli zrozumieć coś, byście mogli też zobaczyć, na ile jesteście wytrzymali, czy dacie radę wytrzymać i naprawić coś, popracować nad sobą, by połączyć się od nowa. I tu się pokazuje, że jest ta możliwość, jak najbardziej jest. Tu będzie jakiś powrót, tu będzie jakaś sytuacja, gdzie ten człowiek naprawdę, kiedy już padnie całkowicie na twarz, on wtedy zrozumie i przyjdzie. Przyjdzie do was. Także ja wam życzę samych cudowności, spełnienia i pozdrawiam serdecznie.